Przywitaj się.
Siemaneczko, tutaj R
Gra ze mną mister Rumunek, tak. Gram na właśnie Surze, to jest właśnie mój kolega. Chodź tutaj. No je. No, widzicie, on ma riba czterdzieści pięć średnich, zrobiłem sobie. Mam dwa T. Jesteśmy w grupie, mam dwa tysiące P Z, jedenaście na minusie średnich. Chodź, no to gdzie idziemy?
Nie wiem, chodźmy do V jeden, żeby cię podesłać.
Dobra, idziemy do V jeden, żeby podekspić. Mamy no minimum piętnaście minut. Chwilę, do czterdziestego może dobijemy. Mam trzydziesty ósmy, chodź tu. Misterze. Chodź, exp. Musisz mnie dość szybko expić, bo nie mamy za dużo czasu.
Dałem równo, więc będzie szybko leciał.
Dobra.
Patrz, ile ich zebrałem. Kupiłem potki, więc nie mamy czym się bać, co nie?
No, dokładnie. Jak się ma poty, to nie ma się czego.
Ej, chłopie, te czterdzieści siedem, wiesz, ile mi bierze?
Dużo?
Bardzo.
O, już mam trzydziesty, trzydziesty dziewiąty. What the fuck?
No bo widziałeś, jak ci podebrałem, co nie?
No.
A chłopie, żaden mieczyk mi nie brał, ej, żaden mieczyk mi nie brał sześćset, co nie?
Chodź, szybciej tam, idziemy. No.
A ten mi bierze, nawet więcej niż sześćset.
Dobra, chodź, da chodź dalej. Nie baw się.
Jeszcze tam górę.
Trzy, trzy.
Sprzedam go, wezmę. Szkoda zmarnować.
No. Ale nie. Chodź.
Zawsze to coś dadzą, a,
No, X P. X P.
a kasy, a kasy dostaniesz.
No właśnie, to też. Trochę kasy dostaniesz. Może go nie będzie słychać, nie jestem pewien. Może będzie go trochę słychać, może nie. Ale ważne, że dobijemy ten czterdziesty level.
Ta moja nowa groźba z kamieniem jest cudowna. Mało mi biorą strasznie.
No bo wiesz, K D, no to jednak...
No, dodaję.
<clears throat> Dobra, no czterdziesty level, no czterdziesty pierwszy dobijemy.
Który masz?
czterdziesty. Ale dobijemy ten czterdziesty pierwszy, dawaj.
Przecież wiadomo.
No raczej.
Małpa.
Lecimy szybko tam dalej, chodź, dalej chodź.
Chodźmy do królowej.
<laughs> No do królewej, do królowej, żeby nas zerżnęła na, pier- na dwa pierwsze hity.
Posłuchajcie nas, kochani. Raz poszliśmy na innych kontach
Raz, po, raz poszliśmy na innych kontach, na królową pająkach, pająków i biliśmy ją bardzo długo.
godzinę.
Godzinę, albo i nawet dwie. I nie było rezultatów.
Michał, uciekaj!
Fuck.
Nie widziałeś, że cię atakują? Miałem cię bić, ale mnie zablokowałeś.
Dobra, czterdziesty pierwszy.
Odcinki może będą po piętnaście minut, ale Że będą często, bo ja będę z, grał z Metina często, z Bo tutaj ma tak na Metinie, no to tak powiemy sobie.
No. I to by było na tyle. Z tej strony był dla was Ziks, Ziks i mister Rumunek. Wbijajcie na...
Dobijmy czterdziesty pierwszy.
Mamy już czterdziesty pierwszy.
Ale to dobijmy czterdziesty drugi. Tylko mnie ratuj.
<laughs> Dobra. Także to by było na tyle. Cześć.
Siemanko.
Cześć. Z tej strony był Ziks i mister Rumunek. Nara.